Cześć, jestem Marcinuss, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii <clears throat> Let's Play Warband. Jak może zauważyliście, nie wczytuję tutaj czcionki O i E i E i w ogóle U zamknięte i takie tam, więc będzie ciężko. No, będę wam tłumaczył. W tej serii będzie mi chodziło... Znaczy, ta seria to jest tak jakby taka wojenna gierka, tylko że to nie jest wojenna, tylko tam się chodzi RPG połączone z czymś tam. No, zaraz zobaczycie. No, tu mam historię postaci, możemy sobie wybrać, kim jesteśmy, ale ja osobiście zostawię, chociaż... Powiedzmy dla przygód. No, niechaj będzie. Domyślnie zrobiono. Kogo by sobie tu wziąć? Dobra, niechaj to będzie. Ta realistyczna, pozwól mi wyjść z gry bez zapisu. Realistyczna, nie ma wyjścia bez zapisu. Niechaj tak zostanie. Okej. No, tu mam punkty atrybutów, które musimy sobie dać na początek. Dajmy sobie charyzmę. 2 do siły. Aha. <laughs> Chyba 3 dałem. Trudno. <clears throat> Tu mam 5 ogólnie. Więźnie, przywództwo, handel. Dajmy sobie jedno do wytrzymałości. Władanie bronią nie potrzebuję. Siła naciągu, czyli chyba łuk. I tarcza się przydał. Atletyka, strzelanie z siodła, zdobywanie łupów, tak. Dzielenie żywności, szkolenie, tropienie, spostrzegawczość. Pierwsza pomoc, chirurgia. Dobra, dajmy to. <clears throat> No i tutaj obojętnie co damy, powiedzmy dajmy wszystko włócznictwo na razie. Coś jeszcze? Aha, imię. Dajmy sobie Von. On. Drake Marcinuss. Tak. Jest dobrze, jest. No i to będzie moje imię. Gotowe. Gotowe. No. Zróbmy sobie jakąś fajną postać. Są <laughs> różne fajne, czasem głupie mordki. Dobra, nie będę wybrzydzał. No właśnie to robię. No, powiedzmy. Gotowe. Przyłączam się do pierwszej lepszej karawany. <clears throat> I no, jestem w jakimś gospodarstwie i nas zaatakowali. Będziemy się bronić. Dawno w to nie grałem, więc... O, widzicie? Fajna grafika nawet. Co my tu mamy?
Shift jest przybliżanie, ok. Teraz to jakiś wróg zaraz nam wyskoczy, trzeba będzie go zabić. No i ogólnie akcja będzie zazwyczaj, będziemy mieli własną armię. I akcja będzie się toczyła podczas walki, ale no. On może strzelić pierwszy. O, zmiana broni. Gdzie jest mój miecz? Miecz mam, miecz mam. Ha, zaciachamy go. Zaciachamy, zaciachamy. Ciachać. A, walnął mnie. Dziad. Padł. Pięknie. Użyj, użyj. Powiedzmy. Nie, gorsze. Dobra, teraz do nas chyba wszyscy, ale nie wiem. Jakiś koleś. Gin, gin, gin. Aha, to jest mój. <laughs> No. Bandyci mnie coś tam gada, bierze mnie do domu swojego i muszę z nim pogadać chyba. Tak, chyba z tego co dobrze pamiętam, brata mu porwali i muszę 5 ludzi zebrać, żeby się rozprawić z bandytami. Tap. Mam trochę czcionkę zrytą. O, i to jest mapa świata. Jeszcze nie, jeszcze się nie zrobiła. Nie bójcie się, nie będzie taka brzydka. No. To jest właśnie mapa świata. Jest bardzo duża. Znaczy duża, no nawet powiedzmy. Dobra, idziemy zbierać ludzi do wiosek w pobliżu. No, jak widzicie, jestem sam na razie. Co? O, bandyci. Ich trzeba będzie zaraz zabić. Rekrutuj ochotników. No, jednego wziąłem, mamy dwóch. Idziemy do kolejnej wioski, omijając tych bandytów tam. Co, oni uciekają? Nie. No, co to jest? Nie chciałem się z nim bić. Ale ja ich pokonam. Kurczę, nie o to mi chodziło, ale ich pokonam. Taką mam nadzieję przynajmniej. Co jest? Co to w ogóle za napisy? Gdzie mnie wywaliło? Ale teren dziwny. No, co jest? Wbijaj do góry. O, mamy konia. Tak a propos. Nie, to było F1. F3 do ataku. Wszyscy, chyba tylko ty. Idziesz? On gdzieś ugrzązł. No nie wiem, czy to wygramy, to by był głupi koniec. Znaczy początek. A początek końca będzie. Gdzie jest wróg? Jeżeli on będzie się wspinał podczas gdy ja będę mógł strzelać, to będzie dobrze. Bo ja go pokonam wtedy. Ach, nienawidzę tak wchodzić. O, tam idą. Już po was. O, strzelił już. Ja nawet nie wycelowałem. No, strzelaj. Nie dostał jeszcze. Mam nadzieję, że oni przynajmniej łuków nie mają. Nie idź, idiota. O, dostał, pięknie. O, przykam tu. No. No, jeszcze nie trafiłem. Dobra. Ważne, byle ich zabić tak szybko.
Jest, padł im jeden. Padł im drugi, padł im trzeci. Pięknie. O, mi też padł, tak jakby. Albo i nie. Nie, żyje. Dobra. Pięknie, padniesz, padniesz, ja to wiem. Padł. Jeszcze jeden. O, no łuk, kamień znaczy. Hop, siuch, padaj. O, padnij. O, został. Heh, ładny wynik, 5 na 1 i wszyscy padli. Heh. Niemożliwe, a jednak. No, pięknie mój kompanie, wygraliśmy. Jakiegoś starca mi dali, co to jest w ogóle? Nie no, ale dobry. Przynajmniej przeżył i to jest dobrze. Dobra. Tak. No, mam jakiś ekwipunek. 21. O! Nie, nie jest lepszy. Mam lepszy. Ale wezmę go. Chyba na... Tak, tak, tak. Wolałem łuk, bo łuk można cały czas mieć, znaczy naciągać i w ogóle. 4. 13. Ale słabo. Powrót. Dwa zostanę. Zostawię znaczy. Co teraz? Właściwie to ja już tych bandytów pokonałem. Ale dobra. Może jeszcze silni się zrobią. Nie wiem. Zobaczymy. Idziemy do kolejnej wioski, po kolejnego kolesia. O, tam byli jeszcze raz rekruty ochotników. Żaden mieszkaniec nie jest zainteresowany twoją propozycją. Nie, dlaczego? Idziemy do Nemeia. Do Nemei. No. Trudne są tutaj nazwy. No. Tutaj można mieć własne królestwo, ale tu potrzebujemy armii, czyli najpierw musimy robić zadania. Rekrutuj ochotników. O, trzech, ładnie. Potrzebuję 5 zwerbować, czyli żeby było nas 6, czyli tam idziemy i będzie dobrze. Chyba. Swadiański chłop. Mhm. Ojeju, 10 ich tu jest. Uciekają? Nie, patrolują. Co oni mnie nie widzieli? Ała. No, nasza prędkość zależy... Nie, 15 już nie pokonam. Zresztą nie wiadomo. Okej. Możemy wracać do Praweninu. No. Nie! Ła, by się wystraszył. Noc. No dobra. Mi się ta gierka ogólnie podoba. Można z tego dużo odcinków zrobić. No. Minecrafta na razie nie będę kręcił, bo mam problemy z Windowsem. Za bardzo zapchany jest. I nie mam za bardzo jak kręcić, bo mi się gra ścina.
Po 30-40 sekundach od uruchomienia. I będę musiał go... Wszystko będę musiał usunąć i od nowa zainstalować. Nie wiem, jak się to do końca nazywa. Falstracja? Nie, dobra, nie będę tego kaleczył. Dobra, taka jest. No nie mówcie, że też się pojawi 1 FPS. Ja cię. Co jest? 1, 3, 6. Jest 8 FP. 3. Ale ścina, ja nie mogę. <laughs> Kurde, ale lagi. Ja nie mogę. Jedź. O, jak dojdę do miasta, to chwilę odpocznę. O, dobra, skończył się. Odwiedź tawernę i w tawernie powinni być... Powinien znaczy ten koleś być. Co tak ścina? Ua. Aha, mogę tu werbować swoich ludzi. Tata, gdzie jest ten koleś? On miał taką dziwną fryzurę. O, jest. Tak, dobrze. Zapoluję na bandytów. Bandytów, kurde. Może mogę kogoś kupić? O, jednego mogę zakupić. Pięknie. Teraz ich na pewno pokonam. Dobra, idziemy stąd. Idź do banku, odejdź. No odejdź. Czemu nie idzie odejść? No dobra. To musimy znaleźć tą kryjówkę bandytów, a żeby ją znaleźć musimy... A, to są ci. Musimy ich rozwalić. No dobra. Nie, album stary. Do ataku. Zaraz wracam. Dobra, jestem. Nie, jak nie wiem, znowu nie wiem. Zaraz wracam. No jestem, powinno być dobrze. Jeszcze coś sprawdźmy. Siła chyba komputera, Saba. Nie Saba. <laughs> Słaba, słaba. Nie. Przeciętna. Dobra. Siła kampanii. Dobra. Ja nie gram na łatwiźnie, ja idę na masę. Dlatego ich tak pokonałem łatwo. Ej, ale wychodźcie ze mną F1 i F3 do ataku. Chyba na Backspace. O, jest. Widzimy armię. Ich chyba było 3, 5. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Patrzę i ich nie ma. Tam? Nie. Gdzie oni są? Minąłem ich? Przypełka mi wyszła. Wypadła. Ojej, idą. Nie, nie strzelaj! Nie strzelaj! Kurde. Za późno. Ej, gdzie idziesz? Nie uciekaj. Aha, ty moi tu idą. To ja kółko zrobiłem. Oj, oj. Gdzieś jest? Uuu, patrz. Jej, zasiak.
Dobra, co się stało? Co jest? Windowsa mi muli, także nie wiem. No i trzeba będzie to jakoś ogarnąć najwyższy niech. Dobra, tam. Chodź. Dokończę ten odcinek i żeby cokolwiek było. I następny odcinek do czegokolwiek dopiero za dłuższy czas. Bo trzeba wszystko wyinstalować, zainstalować w ogóle. Dobra. Gin, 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 gin. Gin. Zabity przez najemny żołnierz weteran. Tego co ulepszyłem. No. Tak więc, moi panowie, kolejna bitwa wygrana. Tak. Dobra, zaraz nam powie, gdzie jest kryjówka brata. Znaczy, gdzie go przetrzymują. O, lepsze buty. To jest SNK. Ja nie mogę. No, tak jak mówiłem, buty lepsze. No, kliknij się. Ubranie lepsze, 22, 25 ogólnie, więc nie. O, teraz zauważyłem, że czapki w ogóle nie, że czapki w ogóle nie mam. Weź tak. Ta ma 3, ta ma 6. Biorę tą. Tu można jeszcze rękawice, których na razie nie mam. Pałka i pałka, nie. Powrót. Dobra. I będę pomału kończył ten odcinek. W następnym odcinku pójdziemy do bazy wroga. No. A baza wroga jest gdzieś tam, o ile dobrze pamiętam. Zaraz tu, nie, tam, o jest, widzę. Przy morzu jest obóz, kryjówka porywaczy. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Ja jestem Marcinuss. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i oceniajcie. Na razie.